Cześć, witam wszystkich w kolejnym filmiku z cyklu Naruto Shippuuden Ultimate Ninja Storm Generations Online. E, dzisiaj gramy kolejny meczyk i tym razem zagramy kimś młodym, a mianowicie młodszą wersją Kakashiego Hatake. E, zmienimy mu tutaj, e, żeby nie zamieniał się w drewno, tylko zamieniał się, gdzie to jest? Jest Kakashi, e, figurka Kakashiego po prostu. E, fajny, fajny to jest taki motyw, że Kakashi się zamienia w samego siebie, jak używa jutsu podmiany. I zawalczymy sobie może w tym Forest of Death, czyli Lesie Śmierci. O, i walczymy z Minato, czyli ta walka może być nawet w miarę taka kanoniczna, tak jakby wycięta z, z anime, bo chyba coś takiego było. Jeszcze ten las, dość wszystko pasuje. Już Minato próbuje nas złapać w ulti, ale oczywiście gówno z tego wyszło, no. Naprawdę. E, muszę wam powiedzieć, że Kakashi w tej części, ten młody Kakashi właśnie, zresztą stary też, ale teraz gram młodym, jest bardzo dobrą postacią, ponieważ jest już szybki, jego jutsu to jest jedno z tych najlepszych jutsu w tej grze, czyli takie podbicie typu Rasengan, e, a on ma właśnie Chidori, e, więc e, no, dużo ludzi nim gra, ponieważ on jest bardzo przystępny, bardzo szybki właśnie, jak już mówiłem, bardzo fajnie się nim gra. Jego ulti to jest takie jakby combo e, ze swoim jakby tym mieczykiem z takim. Także no, bardzo fajna jest ta postać zrobiona, ale wydaje mi się, że trochę jest taka za silna, ponieważ jest taka, wiadomo, mała, a dużo ludzi nim gra tak jakby był jakiś taki super potężny, ponieważ po prostu jest ta postać tutaj bardzo dobra. Pamiętam, że Kakashi za młodu, jak go pokazali w anime, to był trochę takim dupkiem, ponieważ, prawda, tam nie liczył się ze swoimi jakby kompanami z drużyny, miał ich gdzieś, tak chciał za wszelką cenę wykonać misję, uważał, że praca zespołowa nie ma sensu. Pamiętam, to było tak fajnie pokazane, że gdy trenował Naruto i całego tego Sasuke i Sakurę na samym początku, no to on tak wspomniał, że towarzysze, którzy opuszczają swoich przyjaciół, są gorsi niż śmiecie, czy coś takiego. A to właśnie było odnoszenie, odnoszenie się do swoich jakby przeszłości, której on właśnie tak traktował swoich przyjaciół. Także fajny motyw, fajny motyw naprawdę. No i tutaj właśnie jest, ale jadę tego Minato, na masakra. I tutaj właśnie Chidori! Kakashi jest w tej wersji takiej właśnie bez Sharingana. Bardzo fajnie się nim gra. Jak widzicie, ta walka nie jest zbyt, jakby to powiedzieć, wymagająca. Chidori! No i jak widzicie, pięknie rozwaliłem tego Minato, który za bardzo nie wiedział, jak się za mnie zabrać. Chociaż muszę wam powiedzieć, że ten Minato jest też bardzo dobry i być może na równi właśnie z tym Kakashi, także no, szansa była jeden na jeden. Ale misja wykonana, przeciwnik pokonany. No, ocena bardzo dobra, B, fajnie w sumie. No i dobra, dzięki za oglądanie, do następnego odcinka, na razie, cześć!